Witam wszystkich, tu znowu ja, Politeod, i to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Terraria. Jak zawsze mi się bardzo tnie. I zrobiłem parę zmian w naszym domku. Dodałem drugie piętro, chyba go jeszcze nie było. Umeblowałem ładnie piwnicę. I yy, guide przyszedł do nas. Yy, też tutaj wykopałem taki tunel pod ziemię. I tutaj wykopałem sobie trochę kamienia. Yy, tutaj muszę się pozbyć tego. O. I teraz, co wam chciałem pokazać? Aha. Jak już zbierzecie dostatecznie dużo kamienia, yy, to jak podejdziecie do workbencha, będziecie mogli zrobić yy, furnance, czyli piecyk. Potrzebujecie dwadzieścia kamienia, cztery drewna i trzy pochodnie. Jeżeli macie to wszystko i na pewno jesteście pewni, że jak wam to zabierze, to nic wam się nie stanie ważnego. Na przykład, no, lepiej tego nie zrobić, kiedy na przykład mamy trzy pochodnie tylko i później nie będziemy mieli żadnej. Dobra, nieważne. Robimy sobie piecyk. Dlaczego nie mogę zrobić drugiego? Już mam drewno. Mam pochodnie. A, nie mam kamienia. O, a to cobweb. To jest takie coś, jak jesteście w jaskiniach, to taka sieć i jak w nią wpadniecie, to tak się spowalniacie, ale nadal spadacie. Yy, I można ją zbierać. To jest słonecznik, zaraz pokażę, jak je zebrać, bo to nie da się ich po prostu normalnie zebrać. Mam coś jeszcze interesującego, bombę to yy, znalazłem już z wami. Piasek spada w dół. To wam już mówiłem. Mam dwie gwiazdy. No. To teraz planowałem postawić piecyk tutaj w moich podziemiach. To będzie taka moja mała pracownia. Piecyk postawię tutaj. Jeszcze zrobię sobie... Aha, workbenchów mam cztery. Więc postawię jednego tutaj, żeby był też w pracowni. I teraz jak jesteśmy przy piecyku i nacisnemy to, yy, yy, wyposażenie, to wtedy mamy więcej opcji na dole. Tutaj mam wszystkie opcje też od y, tego workbencha, bo jestem blisko też niego. Więc mam chyba od niego opcję. No tak, bo ściany są przy workbenchu. Teraz mam piasek, więc zrobię sobie szkło. Dwa piasku to jedno szkło. O, o, butelka. Chcę zrobić butelkę, bo słyszałem od kolegi mojego, że można coś fajnego zrobić z butelką. Teraz clay pot. Nie będę robił. Red brick. O, cegły. Zrobimy sobie cegły z kleju. Clay. E, Yy, glina. Znalazłem trochę ostatnio. Dirt wall. Red brick wall. Z... A! Z takiego czegoś jednego możemy zrobić takie ciemniejsze trochę. No dobra, spoko, będę miał więcej. Co jeszcze można zrobić? Copper bar z copper ore. Zobaczymy, co z tego można zrobić. Jak wyjdę i wejdę, może będą nowe opcje? Nie, nic nie ma nowego. O, odchodzą zombie. Czy już jest świt? No to teraz co zrobię? Chciałem sobie oszklić. W tym miejscu. Ale długo się tym rąbię. Jak ta gra tak wolno chodzi. Dobra. Szkło. Ale fajnie. Można tu postawić pochodnie? Czy Minecraft? I się nie da. Ha, da się. Jednej rzeczy nie skopiowali z Minecrafta. O, walnąłem go, nawet nie chciałem. Chodź, chodź tu. Jeżeli chcemy walnąć przeciwnika z daleka, to można używać młotka. On zabiera mało obrażeń, tylko jeden, ale ma bardzo długi zasięg. I wolno jeszcze strzela. O. Teraz to, co słyszałem od kolegi. Pójdźmy do pracowni. Postawię butelkę tutaj. I teraz... No czemu on wpuścił potwora? Yy, I teraz mam butelkę tutaj postawioną. To wszystko? Podobno jakiś to jest zestaw teraz chemiczny. Nie wiem. Zobaczymy w przyszłości. Jak coś fajniejszego znajdę. No to teraz pójdziemy sobie poeksplorować. O, grzybek. Halucyny! Tu jest piasku dużo. Można sobie pokopać, żeby było więcej szkła. Piasek spada. Jak to rozwalę, to wtedy się rozwalają wszystko. No, nieważne. O, to jest to coś, ta sieć. Jak w nią wpadniemy, to ona nas tak spowalnia nasze spadanie. Uuu. Oj. Oj, odkryłem, że tutaj jaskini uciekają zombiaki. Uciekły i później spadły na dół i już nie szedłem za nimi. O, kurczę.
Ale chaos. Na początku był chaos, a potem był piasek. Hmm, nic nie widać. Potrzebuję miecza, żeby to... Ten gąszcz... A może młotkiem? Młotek ma większą, ma większą zasięg. Większy, fu, większą zasięg. Ma większy zasięg, ale... Nie mogę nim rozwalać tak fajnie rzeczy. O, moneta. Hmm. Co, to już koniec? Nie, jeszcze dalej jest. Tylko tutaj trzeba będzie trochę rozszerzyć. Hmm. Czemu takie ciasne te tunele muszą być? Przynajmniej w ogóle są jakieś tunele. O, tutaj coś jest, tutaj coś jest. Kamień? Tak, kamień. Nic nie widzę. O. A, złożę kamienia i to już koniec jaskini. Dobra, to wróćmy do domu. Copper pickaxe. Wooden sword. Copper axe. Wooden hammer. To jest drewniane, a to mamy y, tego z miedzi. Copper to jest miedź chyba? Nie wiem. Zgaduję. No nie no. Chcę wskoczyć do góry. No patrz, jak teraz młotkiem, to dalej. Ma większy zasięg młotek. Nie no, muszę sobie zrobić więcej tych platform. Mam dwie jeszcze przy sobie. No. Ja nie mogę. Tu skoczę. No. Żart chyba, co to? Kamień. Ale taki, taki pojedynczy dziwnie wyglądał. Kurczę, jak ja mam się tam dostać? Nie sięgam, żeby postawić. A tu mogę. Kurczę, tak ja mam to postawić. O nie! To ja na chwilę utnę nagrywanie i wrócę do was, jak tam wyjdę. O, za pierwszym razem wyszedłem bez was. W sensie nie bez was, tylko nie nagrywając.
Wyłaź z tych drzwi. W drzwiach stoi i nie mogę zamknąć. Hmm. To jest... Wooden hammer, wooden sword. Wooden sword. O, silk. Crafting z dziesięciu cobwebów. Dobra, zrobię jeden. Bo jak będzie się miało trzy, to można wtedy zrobić łóżko. I nie da się spać w łóżku jak w Minecrafcie, ale można... Yy... Co można? Można zmienić swój spawn point, że jak umrzemy, to pojawimy się tam, gdzie nasze łóżko było. Jak w Minecrafcie. Ale spać się nie da, jak w Minecrafcie. To teraz sobie trochę dalej pokopię, to teraz nie będę kopał z wami, bo kopię szybciej, jak mam wyłączone nagrywanie i wrócę do was, jak coś wykopię fajnego. Bo coś mam. Hmm, hmm. Slime'a. Kurczę, w tym tunelu słabo się walczy. Znaczy w tunelu ogółem fajnie się walczy z potworami. Jak dla mnie łatwiej. No patrzcie, tam coś jest, jakaś komora. Gazowa! Co to? <laughs> Hmm. Nie mam żadnych platform. Musiałbym teraz wrócić do domu. Mam nadzieję, że żadnych slime'ów nie będzie po drodze. <clears throat> A w ogóle jak on się tutaj dostał? Ten slime. Musiał się zespałnić tutaj. W ogóle co teraz za pora dnia? Dzień jeszcze? Chyba całą noc kopałem. A nie, bo ja w nocy zacząłem nagrywać. I rankiem zombie odeszły. Dobra, to teraz tylko zrobię jeszcze parę tych platform. A jaskinia będzie w następnym odcinku, żebyście sobie pomyśleli, o! Następny odcinek będzie fajny, bo będzie jaskinia. Chcę zobaczyć, czy nie ma nic na pewno fajnego. Yy, coś tam zrobić. czterdzieści dwa! Magiczna liczba. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, niech sobie wpisze w Google czterdzieści dwa. Ale raczej każdy powinien wiedzieć, o co chodzi. Nie chcę, żeby mi zielskiem zarosło. Teraz tę platformę postawię tutaj. I hop.
Jeszcze tutaj hop. Ops. Źle. To jeszcze tą platformę postawię i to będzie koniec tego odcinka. O, glina. Ale epic. Stay tuned. <clears throat> Dobra. Jeszcze postawię jedno. Postawiłem. Oj. To źle postawione. Ja lubię dbać o estetykę. Nawet jeżeli to mi zabiera tyle materiałów. No to do zobaczenia w następnym odcinku. To był Politeod.